Jeżyna. To jest jeżyna. Maja, cynamon i do porównania tutaj brązowa pysia. Tak Maja ma bordowe takie oczka. Ciemnorubinowe. Smacznego, dziewczynki. Dzisiaj mieszanka. Kurczak, witaminki, saszetki troszkę dla kociąt. Nie wiem, czy będzie widać, że tak, nie. I jabłuszko. Smakuje, tak? Mokra karma dodatkowo jest lepiej przyswajalna od suchej, a poza tym korzystniej wpływa na nerki.